Tylko mityczne przedmioty rozdziału drugiego. W dzisiejszym odcinku, w momencie, w którym zdobędziemy mityczny przedmiot, musimy wyrzucić wszystkie inne itemy i grać tylko i wyłącznie mitykiem. A naszym zadaniem jest wygrać grę. Zostawcie łapę w górę i suba, jeżeli cieszycie się z powrotu rozdziału drugiego oraz pamiętajcie o kodzie zakrzakYT w sklepie przy zakupie karnetu bojowego. Jak dobrze wiecie, w dzisiejszym odcinku mamy jedno zadanie, czyli grać praktycznie tylko mitycznymi, nowymi, a może właśnie powinienem powiedzieć starymi przedmiotami z drugiego rozdziału. Pierwszy mityczny przedmiot, który chcemy zdobyć, jest na jachcie. Mowa tutaj oczywiście o niczym innym jak o karabinie miałśniaka, tylko żeby go zdobyć, musimy najpierw uzbierać jakieś bronie, leczenie, macy, żeby wjechać w typów, którzy go mają i następnie im go zabrać. No i oczywiście jak zawsze w takich odcinkach, do czasu kiedy nie mamy mityka, to możemy grać wszystkim.
Ja proponuję zrobić to w ten sposób, że uzbierajmy bardzo dużo maców, uzbierajmy trochę leczenia, podleczmy się. Ja tutaj połowię i dopiero wtedy wyjdziemy sobie na gości z jachtą, bo oni prawdopodobnie nie będą mieli tam niczego. Ja sobie tutaj wykorzystam właśnie jeszcze harpun i być może dostaniemy tutaj jakieś fajne rybki. No niestety, ale nie mam nic, co dałoby mi potkę.
Stary, ja wyrzuciłem ci tutaj potkę, więc ją sobie zabierz. I mamy teraz taki plan, że bierzemy łódź i dojeżdżamy łódź, widzowie. Jesteśmy, można powiedzieć, piratami, tylko to była łódź i... A, dobra, jest tu. Więc bierzemy łódź, wsiadamy w nią i robimy abordaż.
Słuchajcie, jak wiecie, na łodzi mamy działko i my tym działkiem już teraz, chociaż będziemy mieli tu gościa, więc musimy na to uważać. Nad nami będzie gościu, ale tym działkiem po prostu wjeżdżamy i Aha, rozwalają, ale mnie, jak na razie.
Jak na razie, no też dostaję lekki damage, ale no tak, jest super. Mamy <laughs> bardzo dużo HP na start wjazdu. Widzowie, rasowi z nas piraci, tak powiem.
Ja powiem tyle, że ja jestem na hita aktualnie. Dobra, wysiadam z tej łódki, bo my tutaj zginiemy od tego.
Stary, oni są w sejfie, oni są w sejfie. Poczekaj, czy ja mam jak tutaj przejść do nich? Dziękuję bardzo.
<laughs> Co ciekawe, to ja leczyłem sam siebie. Nie wiem, jak to się stało, że ty dostałeś to. Jest tu pompa niebieska, jakbyś chciał.
Dobra, biorę tą niebieską pompę. Te typy są za ścianą. No możemy się przekuć, bo chyba nie przejdziemy. Ty tam przyszedł. A nie da się, właśnie nie da się, w tym problem.
No właśnie w tym problem, że faktycznie się nie da i nie da się tam budować, uwaga.
O, rzuciłem czepiaka, spokojnie, spokojnie. Dobra, rzucam jeszcze jeden. Ej, dostał, nie, nie dostał w głowę czepiaka. Myślałem, że dostał w głowę, ale nie dostał. Jest za silnikiem, 50.
Okej, ja tutaj, ja w razie czego mam leczenie, stary, więc na spokojnie.
Oni mają mega panikę, tak mi się wydaje. Dobra, teraz też ja mam, więc mamy razem panikę.
Okej, ja cię tutaj podleczam. Nie wiem, jak to się dzieje, że ja cię leczę. Oni podejdą na blisko prawdopodobnie.
Myślę, że tak będzie. No, panowie, zapraszam i rozwalamy was.
On tu zaraz będzie, dosłownie za sekundę tu się pojawi.
Jest węcie, jest węcie, jest węcie! Dostał 30.
Ej!
Uwaga, uwaga, jeden leży, jeden leży, na spokojnie, na spokojnie. Wrzucimy go tu, nie ma go. Jest za tym, tutaj.
Ale czekaj, że jest drugi, czy ten niedobity?
A tak, jest nad nami, uważaj. O, właśnie tutaj jest.
Dobra, on ma bandażownicę jak coś.
Dobra, ja go chyba zamknąłem w boksie, chociaż nie.
Czekaj, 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 czy to nie jest przypadkiem mityk? Dobra, mamy widzowie mityka, więc chyba możemy uciekać albo możemy go eliminować. Ja wyrzucam wszystko, mam już mityczną broń. Jeny, mi się już widzowie plącze język, bo taka ciekawostka to jest 20 próba.
Ja proponuję wyjść tędy. Ja zostawiłem tutaj specjalnie łódkę, proszę bardzo, specjalnie to zrobiłem. Proponuję jakoś to, nie wiem, zabudować. Stary, ty buduj, w razie czego, żeby on do nas nie mógł strzelać, ale widzę, że to zrobiłeś też już wcześniej.
Ja już wcześniej to wszystko zaplanowałem, widzowie, tak właśnie było. Jak widzicie, w ekwipunku mam pierwszy mityczny przedmiot. No więc lecimy po kolejne, tylko żebym się mógł uleczyć tą bandażownicą. Ja chyba wyjdę z łódki. A, wyjdę, bo nie wiem, czy trafię, okej, i wskoczę.
Ja otwieram tutaj skrzynkę O, dobra, weź sobie ty, ja cię tu jeszcze podleczę i wsiadamy chyba do łódki i z powrotem lecimy.
Dokładnie tak, widzowie, lecimy. Ej, ile masz HP?
No ja na tą chwilę mam 17 HP, ale też wcześniej specjalnie wyłowiłem sobie tutaj ryby i jedną zostawiłem w tym miejscu. Dokładnie tak i jeszcze jest szybka rybka.
Widzowie, my chyba mamy 200 IQ, więcej niż Albert Einstein, tak mi się wydaje, że takie przemyślane <laughs> rzeczy tu zostały zrobione. Oj, patrz, nawet tutaj jest jeszcze jedna szybka ryba, ale no już mniejsza z tym.
Okej, musimy wysiadać. Dobrze, że my mamy bandażownicę. I ja tutaj mam jeszcze grappler, ale okazuje się, że pewnie pamiętaliście o tym, że tutaj mamy ślurpa. W sensie możemy sobie go zabrać i będziemy mieli full.
Rafa, w takim razie weźmy sobie te itemy i teraz pytanie, w który mityczny przedmiot kolejny celujemy? Czy będzie to łuk od TNT-ny, w sensie kiedyś to była TNT-na, teraz pewnie jakaś mieszanka TNT-ny z czymś tam. Czy może w Midasa? To jest dobre pytanie. Wsiadamy, widzowie, do Cadillaca i nie wiem, czy widzicie, ale nawet on jest dzisiaj mityczny.
No niestety w tym sezonie po minimapie nie widać tego, kto ma na przykład medalion i kto ma wtedy mityczną broń, więc tak naprawdę kogo chyba spotkamy, to będziemy go dojeżdżać. Wydaje mi się, że ktoś tutaj jest i oni są spoceni, więc Zakrzak uważaj. Możemy ich nawet, nie wiem, jakoś podrzucić czy coś w tym stylu.
A skolapsować? Skolapsować? Pa, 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 to się słabo trzyma i oni mogą zginąć. Dobra, to jeszcze jedne schody. Lecą, lecą, stary, oni zginą na moje.
No muszą zginąć, bo nie bardzo jest czym chyba zejść.
Dobra, mam killa. Właśnie dostałem killa, dziękuję bardzo. Czy tu jest jakiś mityk?
Stary, tu jest mityk AWP. <laughs> Uznajmy ją za mityczną.
Aha, legendarna AWP. No oczywiście Rafa jeszcze może używać takich rzeczy, ja widzowie nie mogę, tak? No ja <laughs> niestety nie mogę, ponieważ ja już swój mityk mam, ale za to mogę zabrać grappler, który chętnie wezmę. Ty, bardzo dobrze, że ich porobiliśmy. Kierujemy się w okolice siedziby Snoop Dogga, aby znaleźć jego Tomigana. Mam nadzieję, że nam się uda, widzowie, no musi, nie ma innego wyjścia.
A, to tą bandażownicę tak słychać, jakby ktoś się strzelał, w sensie widać na ekranie. Cały czas myślałem, że ktoś za nami strzela. Wydaje mi się, że oni mogą być jeszcze na agencji, chociaż no tutaj na razie nic nie daje o tym znać.
Ja powiem ci taką ciekawostkę, że jak próbowałem...
Co to był za strzał?
Ej, ja strzelałem tutaj.
Aha, to czemu ja... Dobra, tak jakby ktoś we mnie strzelał. Chyba mam, widzowie, coś z dźwiękiem. Ja jak wcześniej byłem na agencji, to ludzie dalej prawie pod koniec meczu bili się o Midasa. W sensie o Snoop Dogga, widzowie. No nie o Midasa, tylko o Snoop Dogga, więc może on jeszcze żyje, czy raczej nie?
Wydaje mi się, że nie, bo wtedy byśmy go mieli oznaczonego na lokacji, w sensie tą ikonką, ale możemy sobie od niego pożyczyć jednego Cadillaca na później. Myślę, że się nie obrazi, a nam się na pewno samochód teraz przyda.
Do końca meczu zostało 19 osób, a na słonych strzechach zrebootowały się chłopy. Moim zdaniem to może być ktoś z mitykiem. Widzowie, musimy dojeżdżać każdego, żeby się o tym przekonać. Musimy sprawdzać ich ekwipunki. Chciałbym postrzelać z łuku, więc dojedźmy łuk.
On jest dokładnie przed nami, on będzie w tym boksie, stary. Wjeżdżam tu, już go chyba nie ma.
Ło, ale wjechaliśmy na ostro. Ojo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 j, uwaga.
On jest nade mną, ja sobie podmienię może tutaj. Jest u mnie.
Ale u ciebie w boksie, czy jak?
Ej, tak, u mnie są, stary, u mnie, u mnie, u mnie, musisz pomóc. Okej, ja schodzę na dół. Podjedziesz po mnie, jeśli możesz, to podjedź, bo oni się tu na mnie cały czas chyba patrzą, dokładnie tak. Ej, 280, 280 leży, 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 leży. No widzowie, o to chodzi.
Brawo, stary, już idę pomóc. W którym miejscu?
Ej, dokładnie tutaj, dokładnie w tym miejscu. On ma Midasa i on się wystraszył mnie. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Czekaj, słyszę kroki, a raczej widzę, gdzieś tam na dole gość przechodzi. Ja nawalam, gdzie on jest?
On jest tutaj na dole, obok mnie, box w box jest i on ma Midasa, uwaga. Dobra, leży, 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 mamy to, tylko niestety, ale nie mamy tutaj Tomigana.
Chcesz mi powiedzieć, że oni niby nie mieli mityka? Dobra, no jestem szczerze trochę zdziwiony, bo byli naprawdę napoceni. Widzowie, nie zostało nam nic, tylko szukać dalej. Ja w dalszym ciągu mogę grać tylko mitykami. Nie oszukujmy się, ten challenge w tym sezonie nie jest łatwy do zrobienia, bo tych mityków jest bardzo mało. No jak pamiętacie, w poprzednich sezonach mityków było dużo, naprawdę dużo, dużo więcej. Więc teraz szukanie ich to jak igły w stogu siana, dosłownie.
Mi się wydaje, że w tym sezonie najtrudniejsze jest to, żeby zdobyć dużo leczenia, bo jak widzicie, ja cały czas używam bandażownicy i nic poza tym, ale tutaj w tym automacie prawdopodobnie będzie rybka. Zaraz weźmiemy od zakrzaka tam rzeczy. Co tutaj mamy? Dawać, pokażcie, co tu jest. Nie ma, nie ma. Dobra.
Ja rzucam Rafie potki, wypij sobie. No i musimy szukać mityków, widzowie, musimy szukać mityków. Wsiadajmy do auta, dojeżdżajmy gości. Jak możecie zobaczyć, maców mam naprawdę dużo. Nie wiem, co może nas zatrzymać. No, tylko nasza głowa nas ogranicza, widzowie, damy radę.
Ej, jak idealnie tu wleciałem. Dobra, podjeżdżamy do tych gości. Ej, daję mu w locie. Ojej, za wolno się wyłożyło. Może wyskoczmy tutaj na dach, żebyśmy tak, wiecie, nie wrzucili się na dwa teamy.
Bardzo dobre jest to, że ty masz tą AWP, bo możesz na tych chłopów polować. Na dole, na dole, na dole, na dole. Na dole, na dole, na dole.
Leży 230. Tak jest, widzowie.
No, nie chcę nic mówić, ale <laughs> no, Pięknie, pięknie, brawo. Już idę ci pomóc. Czy oni się podnoszą? Pewnie ta.
A, jest tutaj, możesz... Ej, ty, jest pod dachem.
Oj, walę go, walę go, 0-0. Mamy to, leży. Czy to były chłopy z mitykiem? Uwaga, widzowie, czy to byli oni? <laughs> Ej, czy to jest jakiś, czy to jest żart? 7 osób jest do końca meczu, a ci ludzie nie mają mityków. Gdzie one są?
Nie wiem, jak to się dzieje, ale ktoś chyba poleciał na kita może szukać. Ej, weź sobie może dużą potkę na później, albo w sumie na teraz.
Widzowie, pijemy dużą potkę. Ja w dalszym ciągu tylko mityczne. Jest to niesamowite, co tu się dzieje, bo naprawdę byłem przekonany, że te typy jednak będą miały mityka, ale no najwidoczniej nie miały. Obczajcie, że w takiej wielkiej strefie mamy tylko 7 osób, widzowie. Ten sezon zapowiada się dziwnie.
Ej, goście tu... A nie, nie, to zrzut, dobra. Zrzutów dawno nie było w grze i wszystko się teraz... Trochę mi się pomyliło.
Kolejna miejscówka, w którą uderzamy, to siorbane szuwary. Wydaje mi się, że w tych szuwarach może kryć się jakiś przeciwnik z mitykiem, kampić. Chociaż w sumie ludzie, którzy zdobywają mityki, zazwyczaj nie kampią, dlatego trochę mnie zastanawia to, czemu jest tutaj tak cicho.
Mi wydaje się właśnie, że oni raczej powinni być tutaj, żeby przejść jeszcze po tego drugiego mityka, który jest na dole mapy. No ale zaraz w sumie dostaniemy na to odpowiedź. A jest tu ktoś chyba? Czy to... A nie, to twoje.
Słuchajcie, wygląda na to, że na szuwarach jest czysto. Musimy iść szukać dalej. Ja swoją drogą pamiętam, że lata temu na siorbanych szuwarach robiło się taktykę z graniem na ryby i dało się wygrać grę jedząc ryby przez cały mecz. I właśnie po tym czymś Fortnite wprowadził chorobę burzową. Nie wiem, czy Rafa to pamiętasz. To chyba było po tym.
Tak, to dokładnie było po tym i co ciekawe, nie da się tego teraz robić. Ale była jeszcze jedna taktyka, która była tutaj, gdzie grało się na jabłka i kukurydzę.
Ej, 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 typ przed nami, typ, nie wiem, czy widziałeś, tu gdzieś tak za tym kamieniem, mniej więcej w okolicy. Wydawał się być sam. I wydawał się być napocony, więc w skupieniu musimy go poskładać. 42 dostał.
Wiesz co, ja zrobię tak, że wyjadę tutaj zaraz gdzieś, ty buduj, ja wyskoczę i oni wtedy dostaną bombę z AWP. Wyjadę może na tą górkę tu. Aha, nie, on ma grappler.
44 dostał. Biało, biało, biało ma jeden.
Okej, już pomagam, wychodzę na górę. Jest u ciebie, jest pod tobą.
Tak, ja tu się buduję na HG. LOL. <laughs> Są napoceni. Wow.
Nie wiem, gdzie jest drugi, ale chyba już... O, nie, jednak go nie widzę.
Ej, żeby nas nie skolapsowali, bo będzie lipa.
Dobra, ja schodzę niżej w takim razie. Przed kolapsem tutaj uciekam. Jest u mnie.
Widzę, widzę typa, 44.
Złapany, ależ to było dobre! I widzowie, lecimy, lecimy, lecimy! Kolego, bardzo mi przykro. Uciekaj, dawaj mi tutaj Tomigana mitycznego.
Jest drugi, jest drugi! Oj, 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 pomocy pilnie.
115 dostał.
Ja się leczę, stary, ja się leczę, spokojnie, ja się leczę. Zboksuj się.
On nas może teraz podrzucić, więc uwaga, ja schodzę na dół.
Tu są gdzieś jego kroki. Ta? Dobra, leży. Mamy to kolejne typy poskładane. Nie, to jest nie... Ej, kolapsują, kolapsują chyba. Schodź, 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 schodź. Nie ma mityka. Typy nie miały mitycznej broni. Gdzie są mityki?
No wiesz co, to ja akurat kolapsowałem, ale bym cię nie dokolapsował w razie czego.
To musi wszystko spaść, bo ja nie mam nic do leczenia.
Dobra, widzowie, kolapsujemy macy, proszę bardzo, one powinny za moment zlecieć. Ja jestem w szoku. Rafa, ja ci powiem tylko tyle, ja jestem w szoku. Ten sezon jest najtrudniejszym sezonem do znajdowania mitycznych broni. Ej, ale jakoś sobie radzę, tak? Z tym samym mitykiem. No, nie jest źle, kile robię. Ty, a może upewnijmy się? Ty, no nie ma tutaj.
Co ciekawe, wyeliminowaliśmy kilku Midasów i żaden z Midasów nie miał Tomigana. To jest coś dziwnego.
Jakieś podrabiane te midasy latają po mapie, ewidentnie. Nie wiem, czy słyszałeś to, co ja, ale w puszczy ktoś się strzelał. Trzeba to obczaić.
Właśnie ja tutaj zjadę od prawej strony i zobaczę pod tymi drzewami, czy coś się tutaj dzieje, ale wygląda na to, że chyba nie.
Do końca meczu zostało nam tylko i wyłącznie 5 osób. Przepraszam, pomyłka, 4 osoby. Oni będą mitycznymi bossami, którzy będą mieli dwa mityki. Myślisz, że to jest realne?
Wydaje mi się, że oni mogą mieć dwa mityki i oni są gdzieś przed nami na NW.
No to widzowie... Wow, w portaforcie siedział, 44 dostał.
Ty chłopie, co on robi? Co to za taktyka w ogóle?
To jest taktyka na wieżowiec, no całkiem interesująca. No ja tutaj muszę grać na tapy. Mają łuk. Czaisz, że oni mają łuk.
Ej, a ta... Dlaczego to nie rozwala na hita?
35, 70 dostał dużo, biało, biało kraka ma.
A WP nie rozwala maców na hita, no jest to ciekawe.
Oj, w tamtym chapterze rozwalała, więc do poprawki. A on wychyla z tym łukiem, nie? Cały czas. Ja się w niego teraz wceluję, 34 dostał, chyba dwa razy. Został jakieś 67.
Leci zrzut, ten zrzut tak szczerze może nam się przydać.
Jakby to teraz podwalić, to jest moje pytanie. Widzowie, jak to rozegrać, co?
Ej, tutaj nic nie widać, dawaj do mnie.
Dobra, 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 już do ciebie idę. Jeden zszedł, jeden zszedł, jeden zszedł jak coś.
A ja go widzę dosłownie, jest po drugiej stronie. Mamy tutaj masę maców, więc zabierzmy sobie to wszystko na później. Mamy też potki, więc też je weźmie. I oni są na zrzucie. Ja się buduję na górę.
Ej, są, są, są. Ja spamuję, żeby jak najbardziej ich obijać tutaj z naszego mityka, żeby jak najwięcej go używać.
Stary, oni mają TNT-nę, albo mieli TNT-nę, bo ona zaraz zginie.
Dobra, TNT pokonana, jest wyeliminowana, mamy to.
Okej, ja go... Ej, leży 280, stary, 280 leży. Ej, czekaj, idę po łuk może, co?
Bierz łuk, bierz łuk, właśnie, bierz łuk. Ja tutaj go odstraszam. Jak dasz radę, to będzie kozacko. Dobijam ci tego typa, dobra, dobiłem.
Okej, ja zabieram łuk w takim razie. Proszę bardzo, mam to.
Dobra, czyli mamy, widzowie, drugi mityk. Mamy drugi mityk, jest gitara. Ja nawalam od boku ziomka. 44 dostał.
On jest gdzieś tutaj u mnie, ale nie wiem gdzie dokładnie.
Patrzcie, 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 jak on tam kombinuje. No teraz, o, pa, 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 jak nogę wychyla.
Zobacz na strefę, nie wiem czy to <laughs> widzisz, jak ona jest długa, ale jest to naprawdę wywalone w kosmos, w razie czego sobie zejdź szybciej, żeby nie było problemu.
Ja pojadę tą tyrolką i zeskoczę mu na głowę, widzowie. To jest idealny plan. Jak Adam Małysz za najlepszych czasów robię sztuczkę.
A na dole go tutaj chyba nie ma, przynajmniej ja go tu nie widzę, więc on dalej w tych macach pewnie siedzi. I gorzej jak on gdzieś tutaj siedzi na drzewie i zaraz nam heada z pompy.
Okej, wydaje mi się, że powinien zacząć przechodzić. Jestem na tyrolce. Ej, gdzie on jest? O, strzela do mnie! O, stary! Ole by było.
Ja mówiłem, że on siedzi na drzewie, mówiłem i chyba siedział i teraz jest na dole, bum, nie dostał.
Ej, widzę typa. Rafa, bij go tam z łuku, ja go spamuję.
Dobra.
Słuchajcie, wygrywamy w bardzo dziwny sposób. Najtrudniejsze mityczne bronie w historii tego kanału.